Cześć! Ja jestem Igor i witam Was na kanale Jiggiel. Jeśli jesteście moimi widzami z poprzedniego kanału, to wiecie, kim jestem. Jednak, jeśli jesteście tu nowi, to mogę Wam powiedzieć, że na tym kanale spotkacie się z czymś, czego nigdzie indziej nie doświadczyliście. A dlaczego? Ponieważ bardzo lubię bawić się montażem, stylem nagrywania i contentem. W internecie działam od ponad 6 lat, zaczynając od beznadziejnych gameplayów, po bardziej złożone produkcje, przez zabawy w amatorskie efekty specjalne, reklamy dla żartów i vlogi, po muzykę i pierwsze klipy, aż do streamowania na YouTube, a obecnie na Twitch. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam Was do linków w opisie, tam dowiecie się o mnie prawie wszystkiego. Szczególnie polecam serwer Discord, na którym możecie porozmawiać ze mną i innymi ludźmi. W każdym razie widzimy się za niedługo w pierwszym filmie. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. Do zobaczenia. Cześć!